Z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Zapewniam was, że nikt, pozostając pod natchnieniem Ducha Bożego, nie może mówić, niech Jezus będzie przeklęty. Nikt też nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego, Panem jest Jezus. Z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Dzisiaj te fragmenty listu świętego Pawła przypominają nam, że bez Ducha Świętego nic się nie da zrobić. Nie da się prawdziwie wyznać wiary w Jezusa, przeżywać Jego męki. Nie da się prawdziwie modlić. Dziękujemy Duchowi Świętemu, że jest w nas, że nas tu przyprowadził, że dał nam wiarę w Jezusa Chrystusa, że daje nam zdolność i pragnienie, żeby Jego mękę rozważać. I prosimy Go, żeby nas także dzisiaj i cały Wielki Post, i w czasie Triduum Paschalnego i dalej prowadził we wszystkich przeżyciach. Dziś kontynuujemy rozważanie z poprzedniej niedzieli, w którym zatrzymaliśmy się przy słowach Jezusa: czuwajcie ze mną. To określenie ze mną staraliśmy się lepiej zrozumieć w znaczeniu nie tylko zewnętrznym, żeby być nie tylko przy Jezusie, ale na ile się da, a dokładniej mówiąc, na ile pozwolimy się Duchowi Świętemu wprowadzić w duszę Jezusa, w głębie Jego wewnętrznych przeżyć, żeby tam rzeczywiście wejść, żeby być sercem przy Jezusie, a nie tylko zewnętrznie. I kontynuując ten temat, trudno tu nie przywołać doświadczeń świętej Faustyny, która przeżywała to właśnie spotkanie z Jezusem w Ogrójcu.
Pisze w swoim dzienniczku: obecność Boża przeniknęła mnie na wskroś. W tej chwili dziwnie mój umysł został oświecony. Przesunęła się przed oczyma mojej duszy wizja, jak u Pana Jezusa w Ogrójcu. Najpierw cierpienia fizyczne i wszystkie okoliczności, które je powiększają, cierpienia duchowe w całej rozciągłości i te, o których nikt wiedzieć nie będzie. W tę wizję wchodzi wszystko, posądzenia niewinne, odebranie dobrej sławy. Kiedy skończyła się wizja, zimny pot spłynął mi po czole. To jedno z jej doświadczeń Ogrójca. To niewątpliwie coś więcej niż bycie przy Jezusie. Otrzymała łaskę przeżycia czegoś, co przeżywał Jezus. Wejścia w tę czarną otchłań, tragizm zła, które weszło w życie ludzi i niszczy kolejne pokolenia i odciska się jakoś na każdym człowieku i te cierpienia fizyczne, i te duchowe. Nie wiem, czy mieliśmy takie doświadczenie osobiste, że po rozważeniu modlitwy Jezusa w Ogrójcu zimny pot spłynął nam po czole. Może trzeba mieć taką wizję, jaką miała święta Faustyna, ale może nie jest to konieczne. Może jeżeli jesteśmy prowadzeni przez Ducha Świętego, możemy tak bardzo się zbliżyć do Jezusa mocą naszej wiary i miłości, że doświadczymy tego niesamowitego bólu wewnętrznego, tego zderzenia się z potwornością zła, tego, co On zobaczył tam w Ogrójcu, gdzie się modlił. W innym miejscu święta Faustyna opisuje to jeszcze trochę szerzej. Pragnęłam gorąco spędzić noc całą w ciemnicy z Panem Jezusem. Modliłam się do 11:00, a o 11:00 powiedział mi Pan: połóż się na spoczynek. Dałem ci przeżyć w 3 godzinach to, com cierpiał przez całą noc. I natychmiast położyłam się do łóżka. Sił fizycznych nie miałam wcale. Męka odebrała mi je zupełnie. Cały ten czas byłam jakby w omdleniu. Każde drgnienie serca Jezusa odbijało się w moim sercu i przeszywało moją duszę.
Nawet gdyby te męki mnie samej dotyczyły, to bym mniej cierpiała. Ale kiedy patrzę na tego, którego ukochało całą mocą moje serce, że On cierpi, a ja mu w niczym ulżyć nie mogę, serce moje rozpalało się w miłości i goryczy. Konałam z Nim, a skonać nie mogłam. Ale nie zamieniłabym tego męczeństwa za wszelką rozkosz świata całego. Miłość moja w tym cierpieniu spotęgowała się nie do pojęcia. Wiem, że Pan mnie podtrzymywał swą wszechmocą, bo inaczej nie wytrzymałabym ani chwili. Wszystkie rodzaje mąk przeżywałam razem z Nim w sposób szczególny. Nie wszystko jeszcze świat wie, co Jezus cierpiał. Święta Faustyna, inni święci zachęcają nas, pokazują drogę, żeby iść tą drogą, pozwolić się prowadzić Duchowi Świętemu. A wtedy naprawdę człowiek się zbliży do serca Jezusa i przeżyje pewnie coś z tego, co święta Faustyna określa zdumiewającymi słowami. To było takie cierpienie, że umierałam, a nie mogłam umrzeć, ale za nic bym tego cierpienia nie zmieniła. Takie cierpienie to jest coś, czego się nie da zamienić na coś innego. Dlaczego? Bo jest to cierpienie z ukochanym. Bo jest to cierpienie z kimś, kto jest mi niesamowicie bliski. To mój Jezus. I z Nim cierpię, sercem cierpię, wewnętrznie cierpię. I przeżywam Jego ból, czuwam z Nim. Kiedy indziej Pan Jezus powiedział do świętej Faustyny tak: Córko moja, wiedz, że miłość Twa żywa i współczucie, jakie masz do mnie, były mi pociechą w Ogrójcu. Nie jest łatwo przyjąć te słowa. 20 wieków później, wiek XX, Pan Jezus przychodzi do świętej Faustyny i mówi: ta miłość, którą Ty dzisiaj, w XX wieku mi okazujesz, Ty, ona wtedy, 2000 lat temu, była moją pociechą.
To jest również zachęta, że Jemu, Jezusowi, bynajmniej nie jest obojętne, czy ja jestem przy Nim w Jego cierpieniu, w Jego walce wewnętrznej, czy mnie tam nie ma. I tutaj pojawia się ten drugi aspekt tematu związany z uczniami wezwanymi do czuwania. Pan Jezus powtarza im: czuwajcie ze mną dwa razy, a później trzeci raz: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Czym jest czuwanie? Pan Jezus często tego słowa używał. Zasadniczo w dwóch kwestiach. Jedna oznaczała: czuwajcie, żeby wam złodziej nie ukradł czegoś cennego, co do was należy. Bo jeżeli was okradnie, no to stracicie. Ale jeszcze częściej Pan Jezus mówił: czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan przyjdzie. Czuwajcie, żeby was zastał nie śpiących, ale właśnie gotowych na Jego przywitanie. I chyba w Ogrójcu widzimy, że w obydwu kwestiach apostołowie przegrali. Bo nie czuwali w znaczeniu, że jest jakieś dobro, jakiś skarb, no i ono im umknęło. Jaki skarb? Bycia blisko z Jezusem, który wchodzi w mękę i zbawienie świata. On ich zaprosił do bliskości, a to jest dobro. On ich zaprosił do bycia z Nim, a to jest skarb. Przespali. Również ten drugi wymiar. Czuwać, kiedy Pan przyjdzie. Trzy razy przychodził tam w Ogrójcu. I jak to święty Mateusz opisuje? Za pierwszym razem zastał ich śpiących, za drugim razem zastał ich śpiących, bo oczy były senne, oczy ich były senne, a za trzecim śpicie i odpoczywacie. Wygląda na to, jakby ten sen rósł, jakby było coraz gorzej. I w tym wymiarze, że stracili bliskość z tym, co przeżywał Jezus, i również nie umieli przywitać Pana, czy przyjąć Pana, który trzy razy do nich przychodzi. Tamto wydarzenie jest jednorazowe, ale może być tak, że w naszym życiu człowiek życie prześpi. Może być tak, że mijają lata, a ja ciągle nie wszedłem do Ogrójca.
Śpię. Senny jestem, nie chce mi się. Nie widzę potrzeby bycia blisko z Jezusem w Ogrójcu, w tym, co On w Ogrójcu przeżywa. I w tym sensie, mimo że przychodzi przez głoszone słowo, przychodzi w Komunii Świętej, przychodzi i budzi, mówi, czuwajcie. Jakoś czuwamy z sennymi oczami. Przebudzenie dla apostołów nastąpiło w czasie męki. Kiedy przyszła męka, wtedy nastąpiło przebudzenie. Ale okazało się, że jeżeli tam w Ogrójcu przegrali, to przegrali też w czasie męki. Nie wiemy, ale być może byłoby tak, że gdyby w Ogrójcu poradzili sobie z tą sennością, to by sobie później poradzili z tym wiernością Jezusowi w czasie męki. Sprawa toczy się więc o wielką, wielką wartość. A zagrożeniem według wzoru Ogrójca największym jest taka senność, taka jakaś błoga ospałość, tak mi się nie chce, albo tak jestem zmęczony, albo mam takie jakieś przeszkody. W czym? Właśnie najpierw w tym temacie Ogrójca. Ta słabość człowieka odzywa się przez pokolenia i ciągle trzeba z nią walczyć. Jeśli Pan Jezus mówi do apostołów: czuwajcie, abyście nie, i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie, duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe, to pokazuje również na swoim przykładzie, w jakim sensie ciało jest słabe. Także to jego ciało, jego człowieczeństwo. Jego człowieczeństwo się buntuje. On mówi: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. Ale to jest walka, to nie jest senność. Niemniej jednak doświadcza w tym wymiarze tej słabości ludzkiej natury skażonej grzechem, dotkniętej grzechem. On ten grzech bierze na siebie. A w naszym przypadku to ciało słabe też się buntuje przed cierpieniem. Święta Faustyna na przykład tak to ujmuje. Nie mogę pominąć tego, jak mi stawia opór w tym dążeniu moja własna, niższa natura, która występuje ze swoimi wymogami i powstaje nieraz walka w duszy tak wielka, że jak Pan Jezus w Ogrójcu, tak i ja wołam do Ojca Niebieskiego. Jeżeli można, niech odejdzie ode mnie ten kielich, ale nie jako ja chcę, ale jako Ty. O Panie, niech się stanie Twoja wola.
Nie jest mi tajne wszystko, co przechodzić będę, ale z całą świadomością rzeczy przyjmuję wszystko, co mi ześlesz, Panie. Ufam Tobie, miłosierny Boże. Czuwajmy. Starajmy się wejść, prowadzeni przez Ducha Świętego, w głębie tego, co Jezus w sercu przeżywa. To jest dla nas możliwe. Może nie w taki sposób jak Faustyna, może nie w jednej chwili, ale jeśli człowiek podejmuje regularnie ten wysiłek bycia w Ogrójcu, to tam toczy się zasadnicza walka, również dla mojego życia. Niech nas Duch Święty prowadzi. Pozostajmy w chwili ciszy z tymi prawdami przed Jezusem wystawionym w Najświętszym Sakramencie.